Nie umiem dziękować Ci, Panie, bo małe są moje słowa. Zechciej przyjąć moje milczenie i naucz mnie życiem dziękować. Zechciej przyjąć moje milczenie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam Was, kochani bracia i siostry. Może głos jeszcze nie wrócił tak, jak powinien, ale przecież jesteśmy w tym czasie, kiedy wielu, jestem świadom, zostało doświadczonych również przez chorobę, przeziębienie, przez grypę, przez to, że musieli wyłączyć się, pozostać w domu również i to mnie dosięgło. Ale to też jest dla człowieka jakaś nauka, bo musi się zatrzymać, bo musi pozostać trochę sobą dłużej w milczeniu, no bo jak nie może mówić, bo gardło nie pozwala, no więc czasami tak obligatorio, czyli taki jest zobowiązany jakby być i milczeć. Ale przecież jak w tej pieśni na początku, my musimy uczyć się milczeć przed Bogiem. Kochani moi, my musimy umieć przed Bogiem być w milczeniu. W milczeniu, czyli w całkowitym zaufaniu. Bracia i siostry, jesteśmy dzisiaj w czasie tego tygodnia ekumenicznego, który rozpoczęliśmy jak każdego roku. Nie chciałbym, aby to był tydzień ekumeniczny, bo modlimy się o jedność chrześcijan w tym roku. Właśnie pojednanie, miłość Chrystusa przynagla nas. Nie chciałbym, aby to było tak, jak mówiono podczas spotkania w sekretariacie Konferencji Episkopatu Polski przed tym tygodniem bardzo ważnym modlitwy, gdzie właśnie ktoś zwrócił również uwagę, to mi się podobało, mówiąc, że ten tydzień ekumeniczny to tak jak z tą czasem choinką. Wyjmujemy ją raz na rok, a cały rok potem zakurzona i trzeba ją na nowo. Ale ja bym, aby właśnie o tej ekumenii mówić codziennie. Zobaczmy, jak pięknie wspólnota w Taizé, która rozpoczyna każdy rok, ona dąży ku temu, byśmy byli jedno. I nasze patrzenie jest zawsze tam na Getsemani, tam, gdzie Jezus pozostaje w tej modlitwie bolesnej. Ja tak bym powiedział, bo przecież Chrystus Tam już cierpi w ogrodzie oliwnym. Jego cierpienie i prosi, abyśmy byli jedno, bo wiedział, jacy to my ludzie jesteśmy. Jak my się podzielimy, jakby zawsze znajdziemy swój, wielu jest takich właśnie, którzy chcą często powiedzieć, że oni mają zawsze rację, nie umią zamilknąć. <laughs> Zobaczcie, jest wielu takich ludzi, którzy zawsze jak mówią, czasem mówią w taki sposób, jakby chcieli innym narzucić siebie, mówiąc, ja mam rację i nic poza tym. Są ludzie, którzy nie potrafią dialogować, nie potrafią dyskutować, tylko potrafią tylko wydawać decyzje. Jakże często, gdy mają władzę, używając ku temu tych właśnie środków władzy, to są mali ludzie. Człowiek musi spotkać drugiego, musi poznać drugiego, musi z nim rozpocząć wspólne bycie. Tak się buduje jedność. Tak się buduje w rodzinie. I naprawdę, jeżeli my dzisiaj mówimy o modlitwie o jedność chrześcijan, to my tam u podstawy tej modlitwy musi być modlitwa o jedność rodziny. Ileż jest takich rodzin, gdzie są różnych wyznań. Ja, kochani moi, miałem takie może i szczęście w moim życiu, że byłem wikariuszem po święceniach kapłańskich w Strykowie koło Łodzi, gdzie jest właśnie ten węzeł autostrady. Tam jest również starokatolicki kościół Mariawitów. Pamiętam, kiedy zostałem tam mianowany wikariuszem, są dwa kościoły. W zasadzie identyczne, te same sakramenty święte, różnica to jest w tym, że nie mają celibatu w tamtejszym kościele kapłani, więc mają żonę, dzieci. Zewnętrznie wygląda wszystko tak samo, ołtarz, msza święta bardzo podobna. Kiedy zostałem tam wikariuszem, pamiętam, gdy zajechałem, no nie wiedziałem, który to jest kościół rzymskokatolicki, więc pierwsze kroki skierowałem właśnie do tego kościoła Mariawitów. Wymodliłem się tam też obraz Matki Bożej i że będę tu wikarym. Dopiero gdy odszedłem, szukając plebanii, <laughs> zobaczyłem, że ja nie jestem w kościele katolickim. No przecież nie chciałem wymazywać tej swojej modlitwy. No jako młody ksiądz mówię, no Panie Boże, no to może dla mnie też jakiś znak, że ty mnie przysłałeś do tego miejsca, aby budować jakąś jedność. No i rzeczywiście, kiedy już później byłem tam 2 lata wikariuszem, no i tak spotykałem się z księdzem Mariawickim w szkole, uczyliśmy wspólnie dzieci na radzie pedagogicznej, byliśmy razem, no dzieci często zadawały pytania, dlaczego to ksiądz ma żonę, tamten i ma dzieci, a dlaczego ksiądz nie ma? No musiałem im odpowiadać, że to właśnie jest ta pewna różnica. Te rodziny są ze sobą pomieszane, można powiedzieć, ale modlą się. Żona nieraz idzie do katolickiego kościoła, on idzie do mariawickiego, czy odwrotnie. No i szukałem właśnie takiego, myślałem, jak można by ich zjednoczyć, tak, żeby razem mogli się modlić. I pomyślałem pod krzyżem Jezusa. I oto kiedy przyszły w pierwszym roku, gdy byłem tam wikariuszem, przyszedł Wielki Post, przyszła mi myśl, aby zorganizować drogę krzyżową. Jest tam, gdy będziecie kiedyś w Strykowie, jest zalew, duży zalew. I tak pomyślałem sobie, a może by zaprosić również i mariawitów, i księdza, byśmy wspólnie drogę krzyżową poprowadzili. Jedną stację on, ktoś z kościoła katolickiego, rzymskokatolickiego, ktoś z mariawickiego. I szliśmy z krzyżem wokół tego zalewu. To było niesamowite, jak wielki tłum ludzi przybył. I co roku więcej, w następnym roku. I może wiele zanikło w tamtej parafii, bo już kiedyś wspominałem, udało mi się stworzyć telewizję kablową, gdzie wiedziałem, że w domach oglądają również i wyznawcy mariawitów, ale zawsze z miłością, z dobrocią. Widziałem, że my musimy zawsze szukać tego, co łączy. I pewnie pewne rzeczy, jak mówię, nie dotrwały do dzisiaj, ale jedna rzecz tam przetrwała, z czego bardzo się cieszę. Właśnie ta droga krzyżowa. I każdego roku, już tyle lat minęło, minęło ponad 20 lat, każdego roku w Strykowie niosą krzyż mariawici katolicy. Dziękuję Panu Jezusowi, że właśnie chociaż taki znak jedności, miłości Chrystusowej, słuchajcie, i to my musimy być tymi, którzy będą nieśli takie właśnie przesłanie. My musimy przyjąć drugiego człowieka z całą jego miłością. Dzisiaj, gdy miałem tę katechezę do was wygłosić, pokusiłem się, by zajrzeć do Głównego Urzędu Statystycznego i zobaczyć, jak to jest z tymi wyznaniami w Polsce. Obecnie mamy aż 163 wyznania religijne. Najwięcej tych wyznań religijnych należy do tak zwanej grupy wyznań protestanckich. 163 wyznania. Do roku 1990 status prawny uzyskało w Polsce 129 wyznań.
Po roku 99 tych wyznań przybywało 10 każdego roku. Czy zdawaliście sobie z tego sprawę? Że każdego zakładał ktoś nowe wyznanie w naszej Polsce, prawda? Ale dopiero po 99 roku zaostrzono przepisy rejestracji wyznań i od tego momentu no, to się tak ustabilizowało. Możemy powiedzieć, no oczywiście pierwszym wyznaniem to Kościół rzymskokatolicki. Mamy dzisiaj około, Kościół katolicki, mamy około 35 milionów katolików. Później oczywiście Kościół prawosławny, na trzecim jest ewangelicko-augsburski, potem te wszystkie wyznania protestanckie, później oczywiście są te wyznania mniejszościowe, jak mówiłem, starokatolicki Kościół, czy też no, inne wyznania. Jest też duża liczba tak zwanych świadków Jehowych w Polsce. Kochani moi, abyśmy byli jedno, ta modlitwa. Znajduje się teraz, gdy mówię tę katechezę, znajduje się tutaj przy granicy, już granicy z Republiką Czeską, w Wiśle. Jak wiemy, w Wiśle jest tych wyznań bardzo wiele, różnych kościołów i żyją w tej pięknej relacji, symbiozie. Właśnie jutro w Istebnej o 16:30 będziemy sprawować Eucharystię. Właśnie też będziemy się modlić o tą jedność, będziemy prosić przez wstawiennictwo świętego ojca Charbela, bo przecież 22 styczeń, no to nasze myśli, jak każdego 22, biegną do Annaja, tam do pustelni, tam do tego sanktuarium, można powiedzieć, do świątyni ojców maronitów, gdzie jest grób świętego ojca Charbela. No i tam przecież jutro rano, jak każdego 22, wyruszy procesja, na czele której idzie zawsze pani Nohad Al-Hami, która niesie to przesłanie modlitwy różańcowej. Tam w tej procesji biorą udział nie tylko katolicy, przychodzą też i muzułmanie, przychodzą ci, którzy chcą wyrazić wdzięczność ojcu Charbelowi za otrzymane łaski. Tak patrzyłem również i dzisiaj na fotografię małej dziewczynki muzułmańskiej właśnie tam z Libanu, która właśnie kilka tygodni temu została uzdrowiona. Rodzice muzułmańscy, którzy przybyli właśnie do grobu ojca Charbela.
właśnie jest symbolem tej jedności. Przecież ojciec Charbel jest czczony w kościele prawosławnym, no, który przecież i w Polsce no, na drugim miejscu ponad 500 tysięcy wyznawców. Kościół prawosławny w kościele teraz otrzymuje również wiele próśb, by udać się również i na tereny wschodnie, by tam sprawować Eucharystię, modląc się o uzdrowienie przez wstawiennictwo Charbela. Otrzymałem też informację od kogoś z Kazachstanu, że po prostu od lat modli się do świętego Charbela przez jego wstawiennictwo. No, w innych, także i w Polsce widzę, że niektórzy z innych wyznań wchodzą i czytają portal padrejarek.pl. Może kiedyś będzie mi dane przytoczyć. Otrzymuję też listy od innych wyznań katolickich w Polsce, którzy, no, jeśli w ich wyznaniu czczą świętych, więc pytają i proszą też o relikwie i że w ich wspólnotach tworzą się też grupy modlitewne. Czy mogliby zakładać domy modlitwy właśnie u nich? Ja mówię, jeśli modlicie się na różańcu, jeśli modlicie się koronką do Bożego Miłosierdzia. Oczywiście, jeśli prosicie przez wstawiennictwo świętego ojca Charbela, ja nie widzę żadnego problemu, bo przecież wszyscy braćmi jesteśmy. I kiedy mówię te słowa, zawsze, kochani moi, przypomina mi się, ilekroć byłem u świętej pamięci Jurka Klugera, Jerzy Kluger. Wielu z was wie, kim on był. Oczywiście Żyd wadowicki, urodzony w Wadowicach, przyjaciel Karola Wojtyły. Znamy. Pamiętajmy też o nim w modlitwie. Przez wiele lat miałem możliwość, mieszkając w Rzymie, spotykać się z panem Jerzym Klugerem w jego mieszkaniu. Mieszkał przy Piazza Mazzini. Udawałem się do niego na spotkania i pamiętam, ileż to razy on przypominał mi o takim wydarzeniu bardzo ważnym. To była dla mnie wielka ekumenia, kiedy mówił mi, wiesz, kiedyś i zawsze pamiętam o tym, co się wydarzyło. Modliłem się jako chłopak, znaczy modliłem się, on mówi, wszedłem do kościoła katolickiego i był różaniec. Tam prowadziłem, starsze kobiety odmawiały, a ja czekałem na Lolka, czyli na Karola Wojtyłę, bo się umówili, przecież wiemy, że Karol Wojtyła mieszkał obok kościoła w Wadowicach. I ten Jurek mówi, czekałem na niego, bo mieli iść grać w piłkę, wszedł do kościoła. I gdy te kobiety mówiące różaniec, gdzieś tam modlące się, zobaczyły Jurka w kościele, wiedziały, że Żyd, mówią, a ty co tu robisz? Idź tam już na zewnątrz, bo wiedziały, że jest Żydem. A on mówi, że tak się troszkę ociągał z tym wyjściem z kościoła i nagle do kościoła wszedł Lolek. I mówi, że te panie go wyrzuciły, mówiące różaniec. A wtedy młody Karol mówi, Jurek, tu możesz być ile tylko chcesz, bo my jesteśmy dziećmi jednego Boga. Jurek, my jesteśmy dziećmi jednego Boga. I mówi, wtedy mnie uściskał tak mocno. Ileż razy świętej pamięci Jerzy Kluger mówił to do mnie. Ileż razy. I chyba będę miał długo w pamięci ten obraz, kiedy w 99 roku, gdy za Bazyliką Świętego Piotra byłem razem z panem Klugerem, przyszedł Ojciec Święty, no i wtedy tam przekazywałem dar dla papieża, jak wielu z was wie, pomnik, który stoi w Niegowici, muszę przypomnieć, w mojej rodzinnej parafii, który przedstawia księdza Karola Wojtyłę, 3-metrowy z brązu, przepiękny ksiądz Karol Wojtyła, młody. I pamiętam, gdy ten pomnik już ustawiony za Bazyliką Świętego Piotra, no i w komitecie oddania czci kapłaństwu Karola Wojtyły był Żyd Jerzy Kluger. Ja mu mówiłem, że my to wdzięczności za kapłaństwo jego. On mówi, to jest mój przyjaciel, więc ja też do komitetu chcę wejść, dziękować też za to wszystko, kim jest, że został księdzem, że został papieżem. To była piękna przyjaźń. I pamiętam właśnie ta przyjaźń, bo my jesteśmy dziećmi jednego Boga. Kiedy Jan Paweł II podjechał tam do nas, gdy byliśmy zebrani przy tym pomniku, wtedy stojąc obok, mówię, Ojcze Święty, gdy podchodził Jerzy Kluger, mówię, Ojcze Święty, nie muszę przedstawiać. Niesamowite spotkanie ich dwóch, spojrzenie na siebie. I Kluger, który położył rękę na ramieniu Jana Pawła i mówi, Lolek, Jak się masz, Lolek? Co słychać? Przeszły mnie ciarki. Żyd i papież. Jak się czujesz, Lolek? No widzisz jak, odpowiedział Jan Paweł II, który już był wtedy sorowany. To jest ta ekumenia, ta więź. Kochani moi, więc wspominam to. Później oczywiście <laughs> pamiętam też wydarzenie z Żydówką w Rzymie, lekarzem. Jest ona chyba ordynatorem nawet w jednym z rzymskich szpitali. Przychodziła na modlitwę cotygodniową w Rzymie dla mojej grupy tam modlitewnej, gdy modliliśmy się przez wstawiennictwo świętego Charbela, msza święta, adoracja. I ta kobieta przychodziła, aż w końcu odważyła się podejść do mnie i mówi: jestem Żydówką, lekarzem, ale ja tu przychodzę, bo mam wielki problem. Nie wiem, do kogo się udać, bo u mnie w domu dzieją się rzeczy bardzo złe. Moja teściowa mnie nienawidzi. Nie chciała, bym stała się żoną jej syna. Powiedziała, że ja cię zniszczę. Ty mi odebrałaś syna. Żadnej kontaktu z nią, a moja teściowa właśnie związała się z jakąś grupą niesatanistyczną, jakąś okultystyczną. Oni cały czas ja się źle czuję, a w moim domu zaczęły się dziać rzeczy niesamowite. Mówi do mnie ta pani doktor, mówi, ja w te rzeczy nie wierzyłam. W pewnym momencie różne robactwo zaczęło wychodzić z różnych stron w moim mieszkaniu. W nocy odczuwałam obecności, pojawiały się pewne zjawy. Ja w lęku nie wiedziałam co, więc zaczęłam się modlić po swojemu. Jestem Żydówką, ale w momencie, kiedy zaszłam w ciążę, spotkałam moją teściową gdzieś na drodze, a ona krzyczała, mówi, nie urodzisz tych dzieci, nie będziesz miała tego szczęścia. I mówi, wie ksiądz, stało się tak, że moje dzieci umarły właśnie przed narodzeniem. Miałam bliźniaki. I w dniu, kiedy wracałam ze szpitala do swego domu, na wycieraczce w moim mieszkaniu znalazłam dwa zabite węże. Ja wtedy doznałam tak wielkiego lęku. Wiedziałam, że są jakieś moce złe. Szukałam pomocy, aż nagle przypadkowo weszłam tu do tego kościoła i słucham księdza. I ksiądz mówi o tym wszystkim, że jest też to działanie zła. Czy ksiądz może przyjść do mnie do domu, by się pomodlić? Zacząłem myśleć, czy ja mogę iść do domu Żydówki? Czy ja mogę iść? Pytam innych księży. Mówi, idź. Poszedłem i modliłem się w jej domu. Modliliśmy się razem. Kochani moi, i mówię, ona mówi, niech ksiądz poświęci moje mieszkanie.
Ja mówię, tak, ale no to pomódlmy się najpierw do Pana Boga. Niech Pani odmówi modlitwę. I ona odmówiła modlitwę własną. A ja do Pana Jezusa, do Matki Bożej pytam. Mówi, tak, niech ksiądz odmawia, bo ja mocno wierzę, że tylko Bóg może mi przyjść z pomocą. Takie spotkanie. No to uczy jakiejś takiej ekumenii. Może <laughs> tak jak my nie możemy o tym, musimy pamiętać. Mówię to do kapłanów. Jeśli was proszą, błogosławcie domy. Nie tylko w momencie teraz błogosławieństwa duszpasterskiego przeszliśmy, księża przeszli po domach, pokropili mieszkania. Czasami są wyjątkowe sytuacje, gdzie dane miejsce jest nawiedzone przez zło, gdzie ludzie nie mają pokoju, że ksiądz jeszcze raz, kolejny musi przyjść, by odmówić modlitwę. Nie tak dawno w Warszawie żaliła mi się kobieta, mówi, poszłam do księży prosząc o błogosławieństwo mego domu, bo nie było. No i bo mówię, że w moim mieszkaniu też różne rzeczy się dzieją, jakieś odczuwam niepokój, lęk i jednocześnie no, obok wiem, że mieszka mojego mieszkania wiedźma, która zajmuje się okultyzmem. I ja no, miałam znaki w moim domu, coś się dziwnego dzieje. Poszłam do księdza w parafię, a on mówi, niech se pani weźmie wodę, pokropi sama święconą, bo my nie mamy czasu przyjść. A ona mówi, ja sama nie miałam tak odwagi i poszłam do prawosławnych, księdza prawosławnego, a on zaraz odpowiedział, tak, tak, przyjdę i pomodlę się. I przyszedł i modlili się jeszcze z drugą osobą. No więc oby tak nie było, byśmy czasami tych ludzi, to zwracam się do kapłanów, nie odsyłali tak łatwo, bo się zwrócą gdzie indziej, nie będą prosić o tę modlitwę. Kochani moi, więc módlmy się, abyśmy byli jedno. No ja tutaj mam przed sobą wiersze księdza Jana Twardowskiego, którego bardzo lubię, a on pięknie mówi i dzisiaj odnalazłem jakby odpowiedź do tego, co mówi święty Charbel. Życie bez miłości jest życiem bez Boga. To życie w takim złym miejscu. Można by parafrazować do pojęcia piekła. Bo ksiądz Twardowski mówi, uważamy, że piekła nie ma, a przecież piekło to brak miłości. Piekło to brak miłości. Abyśmy tego piekła nie stwarzali sobie. Na tym kończę, kochani moi, i pozdrawiam was wszystkich, zwłaszcza chorych, cierpiących. Bądźmy w jedności modlitewnej. Już teraz przekraczam granicę do Italii, by w tym tygodniu celebrować koło Werony, w Desio, w Mediolanie, w Assago, potem w Rzymie, byśmy przygotowali się dobrze na 2 lutego, na właśnie Dzień Matki Bożej. O to was proszę, jutro, 22 styczeń, Msza święta w Istebnej. Znacie Istebną, wielu z was było tam. Tam też jutro pobłogosławię nowe domy modlitwy świętego Charbela. No i będziemy się modlić o 16:30. Zapraszamy jak najwięcej osób. To czas ferii. Może się uda, żeby były dzieci, młodzież. No to są przepiękne chwile. Kochani moi, dziękuję wam. Dziękuję za każdą dobroć, gest dobroci, za waszą miłość. I tak jak mówiłem, każdego miesiąca będę starał się odprawić mszę świętą specjalną za naszych ofiarodawców. No bo zdaję sobie sprawę i chyba wy też, że jeśli nie będzie z waszej strony pomocy na nasze konto, gdzie możecie wspierać, abyśmy mogli realizować te nasze programy, no to się nie da dalej. Będzie trzeba to wszystko przerwać i zamknąć. Ufam, że ta pomoc od was będzie. Macie numer naszego konta na naszym portalu. Proszę was, wspierajcie mnie w tej ewangelizacji każdego miesiąca. Bóg wam zapłać za wszystko. I raz jeszcze powierzam się modlitwie i tę modlitwę wam również ofiaruję każdego dnia. A święty Ojciec Charbel niech wam błogosławi, niech was prowadzi. Niech w tych domach modlitwy świętego Charbela będzie miłość i jedność. No i nim pobłogosławię, powiem, otrzymaliście listy do waszych domów modlitwy. Proszę o pewne informacje. Proszę o to, by potwierdzić, czy modlicie się nadal. Co 3 lata będzie takie pytanie do was. Bo jeśli ktoś nie modli się więcej, no to przeproszę Pana Boga za niego i już tego domu nie będzie. To jest tylko informacja dla mnie, abym wiedział, że te lampy waszej wierności, lampy miłości Bożej nie gasną w waszych domach. Te wasze postanowienia, by każdego tygodnia jednoczyć się razem, by uwielbiać Jezusa Chrystusa, Jego Matkę, razem ze świętym Ojcem Charbelem, który nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia za tydzień. Za tydzień niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.